Okrutna hitlerowska machina wojenna spadła na Europę Zachodnią. Rzucona na kolana wojną błyskawiczną, znalazła się na krawędzi zagłady. W tę najczarniejszą godzinę musimy zebrać nasze siły i dać odpór ciemiężycielom. Walka z nazizmem będzie ciężką próbą, lecz z naszymi sojusznikami wyjdziemy z niej zwycięsko.
This day we set upon a mighty endeavor, a struggle to preserve our civilization and to set free a suffering humanity. Our sons, pride of our nation, lead them straight and true. Their road will be long and hard. Men's souls will be shaken with the violences of war. In this hour of great sacrifice, we shall prevail.
Paul, jest szóstego czerwca tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku. Bracie, gdybyś tylko tu był. Atakujemy jakąś plażę, nawet nie wiem jak się nazywa. Mamy odbić Francję z rąk nazistów, ale na razie głównie czekamy.
Więc mówi, że chce mój zegarek, a ja myślę, na co mu kurwa mój zegarek? To przecież kapitan drużyny futbolowej. Odwracam się.
Większość moich kumpli ze szkolenia jest ze mną na statku. Wszyscy mają Pietra, ale nikt tego nie okazuje. <laughs> Na początku nie znosiłem Zussmana, ale teraz to jest chyba mój najlepszy kumpel. Ciągle szuka tarapatów. Gdyby nie to, że wojna już trwa, próbowałby rozpętać swoją.
Poza tym potrzebuję palców, żeby zrobić zdjęcie roku.
Stiles chce po wojnie być fotografem dla magazynu Life. Jest trochę podobny do Clarka Kenta, ale kiedy zdejmie okulary, to zmienia się w krótkowidza. A Jelo to weteran, chociaż moja mama nazwałaby go nieco prostackim.
Taki z ciebie szybki Bill z teksańskiej pipiduwy. A. Podnieśmy nieco stawkę.
Święty Michał to patron żołnierzy. Dba o mnie od czasu Kasserine. Zussman trzy razy w dziesięć sekund i jest twój.
No nie wiem.
O, zawsze możesz spękać.
Stawiam na Zussmana.
Okej. Wchodzę.
Nie patrzę.
Licz po prostu czas. Wracając do tematu. Z kumplami wbiliśmy się na partyjkę pokera urządzoną przez futbolistów. Znajomi pokazywali mi na migi, jakie karty mają inni. Trzeba było zobaczyć minę tego frajera, kiedy wygrałem. Gotowy?
Hmm?
Tak to jest, jak się próbuje kantować kanciarza. Właśnie tak. Ale palisz cechę.
Ej, jaja sobie...
A Jelo bije się, jakby było ich dwóch.
Mama mówiła, żeby nie podawać ręki Żydom.
Wczoraj w nocy śpiewała inaczej.
A bucem to on jest za sześciu.
A tam na co komu durny wisiorek.
Tobie się przydawał.
E. Znajdę sobie coś lepszego. Prawdziwe trofeum.
No to powodzenia.
Ej! O osiemnastej odprawa, spóźnimy się!
Ja nas ochronię, Daniel. Spokojna głowa.
Odprawa zaraz się zacznie. Co wy odwalacie?
I jest też sierżant Pearson. Gość do rany przyłóż.
Myślisz, że jesteś wyjątkowy? Szkopy zeżrą cię na śniadanie!
Nie ma mowy, sierżancie. Jesteśmy ciężko strawni.
Zważaj na słowa, Zussman. Za mną!
Mam chwilowo farta. A więc co by się nie działo.
Trzymaj się blisko.
Najpierw Normandia, a potem Ren.
Damy radę, Daniels.
Dziś wespół z naszymi sojusznikami wyruszamy na operację o niezrównanym znaczeniu. Naszym celem jest zdobycie przyczółka w Normandii i odparcie niemieckiej agresji, która terroryzowała Europę przez ostatnie cztery lata. Tylko my stoimy na drodze ciemności pochłaniającej świat. Tu nie chodzi tylko o zbieranie laurów za życia. Jeżeli zwyciężymy, to nasz triumf zostanie zapamiętany przez cały świat na niezliczone pokolenia. Mówię tu o chwale, żołnierze. Wiecznej chwale.
Pułkownik Davis umie przemawiać. Ma gadane. Zupełnie jak trener Johnson przed meczem z Austin w święto Dziękczynienia. I pamiętasz, przegraliśmy wtedy czterdziestoma dwoma punktami. Porucznik Turner ma baczenie na Pearsona. Trzyma go krótko. Ale jeśli Pearson zerwie się ze smyczy, to już po nas.
Od kiedy mogłem utrzymać w rękach broń, chciałem być taki jak ty, Paul. Nigdy nie było łatwo ci dorównać. Ale niech mnie diabli, jeśli nie spróbuję. Więc teraz lub nigdy.
Hej, chciałbym móc wrócić do takiej.
Poczekaj, aż trafimy do Paryża.
Sporo nas dzieli od Paryża.
Pamiętajcie, żadnego okopywania się na brzegu. Musimy nacierać. Nie wychylać się i nie zbijać w grupy. Pamiętajcie, czego was uczyli, a dacie sobie radę. Z dumą poprowadzę was do boju. Zawsze i wszędzie.
Dajcie im popalić, chłopcy!
Bombardowania miały zniszczyć trzon obrony, prawda?
Boisz się, szeregowy?
Nie, ser.
A powinieneś.
Daniels, masz ognia?
To jasne.
Wszyscy padli!
Uwaga!
Na ziemię!
Jakieś pięćset metrów! Musimy się wycofywać!
Nie! Trzymamy się misji! Lądujemy!
Zdryfowaliśmy! Nie widzę żadnych oznaczeń!
Słyszałeś porucznika, cała naprzód!
Uwaga! Trzymajcie się!
Kurwa mać!
Jakieś dwieście metrów! Jakieś dwadzieścia sekund!
Zgodnie z planem! Wszyscy do wału!
Kopelson, James, rozwalcie ten drut rurą Bangalore! Przygotować się! Zaczyna się!
Otwieraj rampę!
Nie ma tutaj osłony!
To był kurwa rozkaz! Otwieraj!
Przez buty! Nie wychylaj się i dawaj naprzód!
Weź Bangalora i dostań się do wału! Musimy przebić się do bunkru! Daniels! To jest twoje zadanie! Podnieś ten ładunek! Dasz radę!
Tak jest! O Jezu!
Daniels, tędy! Szybko!
Szybko, zanim przeładują! Ruchy!
Daniels! Użyj rury, będę cię osłaniał! Kiedy się przebijemy, lecimy do bunkru! Prawie na miejscu! Wyciągaj, wyciągaj!
To zaraz wybuchnie!
Naprzód!
Broń w gotowości! Do ataku!
Dalej, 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 dalej!
Naprzód!
Do okopów, biegiem! Ta rana wygląda kiepsko, proszę weź to!
Dzięki, stary! Dobra, grzejemy! Granat!
Trzymajcie się! Nadchodzi wsparcie! Musimy się dostać do bunkru!
Zaznaczono w celu!
Tak jest, pokażcie!
Nic z nich nie zostało!
Daniels, idziesz z Zussmanem przodem! Rozwalcie te bunkry! Ja...
Przydałaby się pomoc!
Łap! Szkopy się okopali! Daniels, rzuć granat do tego bunkra!
Rzucam granat! Rzucam granat!
Pierwszy oczyszczony! Dobra, bunkier pusty! Ruchy! K M-y wciąż walą po plaży! Musimy je zdjąć!
Wszystko w porządku?
Już lepiej! Musimy się dostać do bunkru!
Daniels, rzuć dymy!
Daniels!
Wieżyczka zasunięta!
Mam apteczkę!
Bunkier czysty! Ruchy!
Dawać to do mnie!
Naprzód czysty! Bunkier czysty!
Oczy dookoła głowy, prędko!
Plaża pod ostrzałem artylerii!
Następna fala szturmowa nie da rady.
Naciskajcie dalej! Ta artyleria rozwala nasze statki!
Tak jest! Wchodzę!
Ziel auf zwölf Uhr! Direkt voraus! Feindliche Truppen! Retten Yankee! Uwaga! Uwaga! Okej, widzę go!
Tutaj!
Gotowa apteczka dla ciebie!
Robi się.
Naprzód, naprzód!
Pomocy! Potrzebuję pomocy!
Leży!
Już lepiej!
Posuwamy się!
Południowy zachód! Napierają z południa! Trafiony! Posuwamy się! Szeregiem naprzód! Stiles, Aiello za mną! Daniels i Zussman oczyścić ostatni bunkier. Zbiórka na górze klifu.
Dobra, Zussman, jeszcze jeden!
Nie żyje! Granat! Worki z piaskiem! Niemiecka piechota! Nie żyje! Zbliżają się z zachodu! Koniec amunicji! Przeładowują! Idą na nas!
Nacieramy!
Naprzód!
No to jazda!
Zussman! O kurwa!
Na dwunastej!
Dalej, stary!
Nie mogę iść.
O w dupę.
Zabierz mnie stąd, kurwa. Dobra.
Wyciągnę cię stąd, trzymaj się!
A. O, a.
Do punktu opatrunkowego!
Po lewej!
Znajdźmy osłonę!
Ilu?
Zbyt wielu! Czysto! No dalej!
To ma być kurwa czysto? Tracę zbyt wiele krwi.
Eee, trzymaj się! Eee, nie wychylaj się!
Uwaga! Dorwałeś ich?
Ciągle atakują! Oberwał, ruszamy!
Ruszajmy się!
Eee, mam cię! Kurwa! Możemy zejść tędy! Mam cię! Nie wychylaj się!
O, w mordę, wykrwawiam się.
Przyciskaj ręce do rany! Eee, już niedaleko! Eee.
Pośpiesz się, ruchy, ruchy!
Dobra, trzymaj się! Sanitariusz!
Potrzebuję morfiny. O. A. A.
Tylko tu nie mdlej. Czekają na nas dziewczyny w Paryżu.
Serio?
Pewnie, że tak.
Ja... A, a może... A, dasz popatrzeć na swoją dziewczynę? E? E? A.
Jaja robisz?
No nie, i, i tak nic nie widzę. Od, od, odpocznę sobie tutaj.
Nie, nie, nie. Tylko mi tu nie mdlej. Hej!
Daniels.
Jestem.
Pomóż mi.
Potrzebny mi pierdolony sanitariusz!
Zajmę się nim, zjeżdżaj!
Zajmę się nim. Potrzebuję cię, Daniels. Posłuchajcie! Przy farmie wzdłuż drogi stoi niemieckie działo! Walą z niego w plażę! No dalej!
Wrócimy po ciebie!
Sprawdź amunicję i granaty!
Słyszeliście go! W górę drogi!
Idziemy dalej!
Łap amunicję, Daniels!
Potrzebuję amunicji, poruczniku.
Grzebiecie się jak muchy.
Kiedy dotrzemy na farmę, musicie być gotowi!
Szybko! Napieprzają w plażę ile wlezie!
K M na piętrze stodoły! Krycie! Rozwalcie K M! Kiedy dotrzemy na farmę, musicie być gotowi!
Szybko! Napieprzają w plażę ile wlezie!
K M na piętrze stodoły! Krycie! Rozwalcie K M!
Wyrzucam granat!
Wrogowie są na polu! Szkopy idą!
Nie możemy pozwolić im odbić działa!
Utrzymać pozycję! Nie przejdzie! Uwaga!
Nadchodzą! Otworzyć ogień! Potrzebny strzelec do K M U! Daniels! Amunicja! Między drzewami!
Potrzebuję amunicji, ser!
Przechodzą!
Nasi chłopcy nadchodzą!
Patrzcie, śpiewają! Urwaliśmy ich!
Dobra, chłopcy, posprzątaliśmy.
Więcej amunicji, ser!
Czysto! Zniszcz działo!
Tak jest!
Daniels! Termin!
Strzelam! Wysadzam!
Dobra robota, Daniels. Dobra, panowie, zbiórka przy mnie. Pearson, potrzebny mi raport strat. Straciliśmy zbyt wielu ludzi.
Ale okupowaliśmy plażę.
Za cholernie wysoką cenę.
Daniels!
A myślałem, że widziałem już wszystko.
Nic mu nie będzie?
Ta, nieźle go poszywali.
Eh, było zostać na łodzi.
Teraz nam mówisz.
Hej, za to, co zrobiłeś. Dziękuję ci.
Jesteśmy kwita.
Może przeżyjemy.
Do końca?
Do końca.
Przyczółek jest nasz! Rozbijamy obóz wyżej przy drugim żywopłocie.
Witamy w pierwszej dywizji. Jesteś daleko od Teksasu, farmerze.
Nikt z nas nie był na to gotowy. Ale dobrze sobie poradziłeś.
Dzięki, ser. Znaczy...
Będzie dobrze, chłopcze.
Dziękuję. Tak jest. Tak będzie.